Witam, tu Aristejo. W tym odcinku udamy się na wyspę Tekron. Byłoby warto może zająć się armią bohatera, bardzo silni. Tylko że z drugiej strony mógłbym w ten sposób zyskać sporo doświadczenia. I generalnie to on intelektualistą nie jest. Nic, walczmy z nimi. Nie mogłeś tutaj stanąć. Byłoby dużo przyjemniej. No to tradycyjnie osłabiamy ich. I oczywiście smok chaosu. I tu się chcę dostać. I jest to realne. Chociaż z drugiej strony, żeby tych dopaść. No nie, muszę wiedzieć, co tu jest. Tym bardziej, że tak nie dopadnę ich. Kasa. Słabiutka kasa. To może zrobisz coś takiego. Jak długo padnie. Mam dużo many, także nie jest to jakiś wielki problem. Tych by było warto w pułapkę wciągnąć. No ale to ich nie zabije. Jest ich strasznie dużo. Nie, ale tu to będzie warto tego użyć. Tak. I atak przez dwa pola. No, kiepsko, mogło być lepiej. Dużo lepiej mogło być. Z tymi skończyć? Nie. Bijemy tu.
Miśki. 30 punktów. No to można byłoby już... O! Wepchniemy ich. Mam nadzieję. Świetnie. Ci padli, a ci poniosą tutaj obrażenia. Okej. Dobra, to miśki przesuniemy może tu. Ja nie chcę, żeby one, moje jednostki za blisko siebie stały, gdyż oni mają takie dziwne włócznie, którymi potrafią bić nawet po trzech polach i przeszywać. Dobrze. To może jeszcze tu? Nie, bo on pewnie pierwszy wykona ruch. To nie, to takie coś zrobimy. I paladynów można byłoby... Nie, najlepiej aby poczekali. Ale niestety nie mam takiej opcji, więc czekamy. Dobrze, nie uderzył. Ale pewnie mój smoczek się skończy w tym momencie. No i stało się. Tu się bezstratnie obejdzie. Ładne obrażenia nawet zostały zadane. Można by z tymi skończyć. Ale tu będą lepsze obrażenia. Nie, nie, to zrobimy w ten sposób. Uderzasz. Tylko może tak, wycofasz się i uderzasz tu. Co ty rozpęd bierzesz? I szarża pewnie, tak? No, sporo obrażenia. Tu jakby mógł pięknie uderzyć przez trzy pola. Bardzo mi się to podoba. Tylko teraz tak, pomyślmy. Kto będzie drugi? On. To mi się bardzo nie podoba. Co oznacza, że będziemy go podpalać. To jest 4. A jakbym go zatruł, no to mi daje większą nadzieję. Raz. A może by go opóźnić, to kto jest trzeci? Ty. Nie, ale to lepiej będzie chyba jednak o coś takiego zadbać. Gdyby ten chciał na przykład też znowu jakieś szarże tutaj stosować. O, a ty zrobisz coś takiego. Pięknie. O, piękny unik. A ty prosimy tutaj prosto w pułapkę. No nie no, co za cwaniak. Ile on ma? 3 punkty zrobił? Może jakiś czar na niego rzucił?
Boska zbroja. A to zatrucie jest ode mnie. Atak na strefę, czyli on też może zadać niezbyt ciekawe obrażenia. Chyba najlepiej będzie z tymi skończyć. Na chwilę obecną można by przeszukać tu zwłoki. To chyba będzie jeszcze lepsze rozwiązanie. Zawsze jakaś kasa. 2000. Nie jest to dużo. O właśnie, właśnie. Zrobimy coś takiego. Czy to go przesunie? Wiadomo, że tu aż nie, ale zawsze... O! I tu pułapkę będzie może... Aha, to teraz pułapkę trzeba by tu i tu. W sumie z jazdą trzeba skończyć. Miśki. Zdecydowany atak. Tylko ten pewnie tu podejdzie i uderzy mi. Albo nawet tu i tu uderzy. To ty będziesz tutaj czekał. I wskrzeszał. Teraz tak. Aha, to już jest nowa tura. Czyli raz coś takiego. I dwa tu. Chociaż on może oczywiście tędy się udać, ale miejmy nadzieję, że taki bystry to on nie będzie. No i tu zapraszamy. Jest dobrze. Teraz by się przydało, żeby smoczek miał full szału, bo mógłby tutaj... Właśnie, zrobimy coś takiego. Ty się przemieścisz tu. Uderzenie. No niestety brakuje. 29 potrzebują. 27 już jest. Ty. A może coś z tego wyjdzie. Próbuj. Jest, 30. Teraz jest, dobrze, to mój ruch. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest. Pułapeczka. No ale niestety nie zdążyłem wskrzesić. Ale i tak jest dobrze. No nic, musimy się udać po nową armię. A jak wygląda sprawa pułapek? To nie. A to jeszcze nie teraz. O, traperka. Nie no, trochę dużo.
22 armie. Czyli 22 jednostki musiałyby zginąć. Jeszcze. A tu jeszcze było coś z bohaterami. Tu już jest lepiej. Jeszcze 11. No nic. Wracamy po armię. I tak, tych. Aha, tutaj nikt nie zginął. No to dobrze. Właściwie paladyni są najcenniejszą jednostką dla nas. Także się nie ma czym przejmować. Dopóki oni nie giną, to nie ma tragedii. Tu niestety nic nie możemy odwiedzić. A tutaj zrekrutujemy wilki morskie. Spora ilość ich zginęła. Miśki mamy w rezerwie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. Spotykamy się w kolejnym. Trzymajcie się.